Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie te wszystkie wydarzenia, to wszystko, co się stało z Luną i co dalej. Powiem, ile straciłem, tak upraszczając. Myślę, że możemy zaczynać standardowo. Zapraszam Was tylko do opisu. Możecie zostawić łapkę w górę, bardzo to docenię. No i możecie w sumie napisać jakiś komentarz, no a w opisie macie wszystkie przydatne linki. Dobra, przechodząc do najważniejszych rzeczy, no to Luna zaliczyła potężny zjazd. ATH na 120 dolarów prawie, ale to tam pół biedy. Potem rynek kryptowalut spadał, jak widzicie tutaj. No i na poziomie 64 8 maja zaczęło się robić źle. Po pierwsze odkleił się PEG UST. Tutaj mamy UST. UST przestało być warte 1 dolar, było warte 90 chyba 8 czy 97 centów. Wtedy na Twitterze pojawił się bardzo wielki FUD. O co chodzi? Że to koniec, może nie, że koniec, że Luna po prostu ma problemy i UST ma problemy. Pojawił się ten FUD. On w sumie jeszcze wynikał z niczego, no bo PEG na poziomie 3% odklejenia przy algorytmicznym stablecoinie, no nie było, realnie nie była to duża odklejka, ale pojawił się bardzo duży FUD. No tak było. I na drugi dzień, 9 maja, mieliśmy już zjazdy. Możecie zobaczyć, jak tutaj Luna spadła, powiedzmy, na przestrzeni właściwie ostatnich 3 dni. Najpierw do 30 dolarów, potem do 13 dolarów. No i z 13 dolarów spadła aż do, no w sumie centa, można tak to powiedzieć. Luna dosłownie jest teraz warta nic. To tutaj mogę wpisać 0. Myślę, że nikogo to nie urazi. Jest to spadek o 99,7%. Możemy powiedzieć, że prawie spadła o 100%. Terra UST się bardzo odkleiło. Możemy tutaj zobaczyć na 14-dniowym, że na początku spadało, lekko spadło, odbiło. No i następnie już była kaskada spadków tego PEG-u. UST po prostu zaczęło tracić PEG. Początkowo UST było tutaj warte 30 centów. Nie ukrywam, byłem wtedy bardzo zdziwiony. Nie posiadałem dużo asetów już w UST. W sensie tak z 3-4 tysiące dolarów miałem na Terra Station. No i one nagle były zdecydowanie mniej warte, co mnie bardzo zdziwiło. W sensie zdziwiło mnie to, że tak się stało. No nic nie zrobiłem z tym, po prostu to przetrzymałem, sprzedałem jakąś część tego UST na 80 centach. Potem coś mi się udało odkupić znowu po 70-60 centów tego UST, znowu je potem sprzedałem po 80 centów. No ale końcowo zostało mi chyba jeszcze 1000 dolarów, 1000 UST, może tak, bo to nie jest 1000 dolarów, no które jest warte 500 dolarów, tak? To śmiesznie jest, no ale patrzcie, 1000 UST jest warte tylko 500 dolarów, tak? Także tak to się powiedzmy tutaj ten PEG odkleił, no i to zniszczyło Lunę, tak? Co dalej z Luną będzie?
Moim zdaniem jest to koniec tego blockchaina. Blockchain umarł, w sensie zaufania nie będzie, projekty się przenoszą z całej Terra Luny, przenoszą się na inne chainy. I moim osobistym zdaniem po prostu blockchain długoterminowo upadł, zamieni się on w takiego EOSa, tutaj bez obrazy dla EOSa w sumie, no bo na EOSie przynajmniej jest cena, EOS pozwolę sobie wpisać, no jest to 50. miejsce w market capie, tak? Chodzi tylko o to, że z tym blockchainem się nic nie dzieje, tak? Tutaj była pompa, były dobre informacje i od tego momentu się nic nie stało na tym blockchainie, w sensie żaden projekt i tak dalej nie wychodzi. Tutaj był zjazd zdecydowanie większy i nawet nie porównuję pod tym względem do EOSa, tylko że EOS jest po prostu umarłym blockchainem i uważam, że to samo będzie z Terrą. Ludzie stracili, deweloperzy stracili zaufanie, projekty odchodzą od Terry i pod tym względem nie widzę tutaj żadnej alternatywy. No ale to jest tylko moje zdanie, nie? To jest tylko moje zdanie. Więc no, straciłem dużo na UST, straciłem dużo na NFT-kach, do których zaraz przejdę. Na samej Lunie jakoś dużo nie straciłem. Lunę kupowałem po 4 dolary w zeszłym roku, w maju również. No i jak wiecie, kto oglądał mój kanał, śledził, no to dość często mówiłem o sprzedaży tej Luny. Także tą Lunę sprzedawałem na 50, 70, 100 dolarów udało mi się sprzedać. No niestety moje tokeny Astro, ponad 500 Astro, które było warte zawsze 1500 dolarów, dla jednego mało, dla drugiego dużo, to nie jest ważne. No zostało stracone. Astro w tym momencie jest chyba nic nie warte, w sensie no Astro, no nie, no 32 UST, nie, ale 500 Astro, ile to jest? No to jest całe 150 dolarów, czyli no mogę powiedzieć, że bardzo, bardzo, bardzo mało. Moja Kujira, Kujirę dzisiaj sprzedałem, zostało mi tutaj 300, 5000 Kujir miałem, no to teraz to jest 800 dolarów. No ale wcześniej to było zdecydowanie więcej, tak? Kujira tutaj 1 dolar się cały czas utrzymywała, także to na tym straciłem. STT, no to chyba najważniejszy token, dzisiaj również została podjęta decyzja o sprzedaży. Za późno, z STT trochę niezadowolony jestem tak ogólnie z tego całego przebiegu, jak to tam wyglądało, ale no nieważne. Nie mówię tutaj o problemach STT, mówię tutaj o problemach Luny, co się wydarzyło na Lunie i co ten. STT sprzedawałem dzisiaj rano po 0 chyba 6 jeszcze UST. UST, czyli trzeba to potem podzielić na pół, więc za każde U... No albo sprawdzę, przeliczę to w ten sposób. Chociaż no nie przeliczę, sorry, słaby z matmy <laughs> jestem. Za 5000 STT dostałem około 3000 UST, no i za te 3000 UST dostałem z jakieś 1700 dolarów takich prawdziwych, no bo UST odkleiło PEG. Także no na tym jestem stratny.
Zdecydowanie mogę tak powiedzieć, że tutaj straciłem. Jeżeli chodzi o NFT-ki, to możecie sobie zobaczyć, że tak, tutaj są w ogóle ceny z kosmosu, w sensie 6,5 tysiąca Luna, 5 tysięcy, no bo ta Luna jest nic nie warta. Panka sprzedałem w bardzo dobrym momencie, bo sprzedawałem go po 60 Luna, ale chyba miesiąc temu, potem tą Lunę zamieniłem ładnie, także z tym nie było problemu. Zakupiłem sobie parę tutaj fajnych, fajnych jak fajnych. No znowu odkupiłem sobie Panka, chyba kupiłem go dzisiaj rano za 1100 Luna, to było jakieś 100 dolarów. Odkupiłem sobie Rekt Wolfa, którego kiedyś sprzedałem. Będę trzymał te NFT. Jak dla mnie Luna upadła, jak o to chodzi. Nic się tutaj już nie wydarzy, no ale wiem, że po prostu te projekty NFT są tak duże, że raczej będą to próbować wyratować przeniesieniem się na jakiś chain. Tak samo MinDAO, tutaj widzimy również zjazd, trzeba to powiedzieć, wszyscy inwestorzy, jacy tutaj byli, no, sprzedali tokeny, UST straciło ten, no ale mogę tylko Wam powiedzieć, że tutaj również będzie, jako że pracuję w MinDAO, mogę powiedzieć, że staramy się to odratować, chodzi o przeniesienie projektu. Będziemy również współpracować z innymi blockchainami, może nie z innymi blockchainami, to źle powiedziałem, z innymi projektami. No i generalnie mam nadzieję, że będzie tutaj dobrze. No tak jak mówię, cała Terra padła, pod tym względem wszystkie projekty, jakie były na Terra, padły. No i teraz dlaczego to się stało? Tak w sumie powinienem od tego zacząć, co tutaj się stało na Terze. Nie wiadomo w sumie, tak w 100% co się stało, tak w dużym uproszczeniu. Mam to w notatkach zapisane, więc pozwolę sobie to przeczytać. Firma BlackRock oraz Citadel pożyczyła od firmy Gemini 100 tysięcy bitcoinów, które znajdują się w ich księdze wypożyczeń obecnie. Zamienili 25 tysięcy BTC na UST, no i wszystko to zrobiono po cichu. Kiedy nadszedł właściwy czas, zadzwonili do Do Kwona z Terra Foundation i powiedzieli, że chcą sprzedać dużo BTC dla UST, żeby dostać UST. No i była to duża transakcja, powiedzieli mu, że chcą to zrobić po cichu, nie chcą przesuwać rynku i czy by chciał kupić duży blok BTC ze zniżką w UST. No Do Kwon się na to jak najbardziej zgodził. Do Kwon się zgodził na zakup tych bitcoinów, zapłacił im w UST. Jak wiecie, Do Kwon jeszcze niedawno był jednym z większych posiadaczy bitcoina. No i co następnie? Do Kwon oświadczył, że te bitcoiny będą sprzedawane, gdy Terra UST, gdy ten PEG odklei się o chyba 5%. No i gdy on się odkleił tutaj o 5%, tu początkowo, wtedy Do Kwon nieświadomy zaczął sprzedawać te bitcoiny. Dzięki sprzedaży zaczął dumpować rynek. Zdumpował rynek na bitcoinie, no i próbował ochronić, chyba to będzie tutaj cały ten wykres, w sensie tak to wyglądało. Próbował ochronić PEG, ten PEG wrócił do 90 centów, więc nawet powiedzmy, no było dobrze w porównaniu do tego, co było dzisiaj. No przy okazji zdumpował się cały rynek krypto wtedy. No jak zdumpował się cały rynek krypto, Luna również zaczęła spadać, były to pierwsze problemy Luny. No i potem te fundacje, te firmy wykorzystały to, że po prostu wszystko leci, zaatakowały po raz kolejny. Nie wiem, czy kojarzycie Curve'a. Na Curve'ie był przesunięty pool z pool trzeciego na pool trzeci, tak w uproszczeniu. I po prostu liquidity było zdecydowanie mniejsze, więc zdecydowanie mniejsze pieniądze wystarczyły, żeby ratować, żeby manipulować rynkiem. No i znowu tam zostało sprzedane bardzo dużo UST, PEG się znowu osunął, Do Kwon sprzedawał te bitcoiny, no i sprzedając te bitcoiny tak naprawdę dumpował rynek. Luna, gdy spadała, dumpowała dalej samą siebie coraz bardziej, UST również wtedy było dumpowane na zasadzie, że bardziej się odklejało z pegiem. No trzeba tutaj przyznać rację Rafałowi Zahorskiemu, ja z tym nie mam jak najbardziej problemu, że miał rację. No, że po prostu miał rację, że cały ten mechanizm Luna polega na tym, że gdy Luna rośnie, to Luna się samoistnie napędza, gdy Luna spada, no to samoistnie się powiedzmy zabija. Jest to taki mechanizm, że przy większych dumpach Luna się bardzo mocno, no po prostu jeszcze bardziej dumpuje niż powinna. Także tak to powiedzmy w dużym uproszczeniu. Staram się mniej więcej pewnie, no wiecie, zgaduję, że z 10 ekspertów zrobiło już o tym film. Ekspertów tutaj w nawiasie, w tym ja, XD. Także też nie chcę się nad tym mega, mega rozgadywać. No ale powiedzmy to doprowadziło cenę Luny do spadku. No i żeby naprawić ten peg, tak naprawdę trzeba cały czas dodrukować Lunę. Ta Luna jest dodrukowywana. Spójrzcie też na to, że praktycznie nie ma sprzedaży lun. Ludzie nie sprzedają tych lun obecnie, bo no nikt nie będzie sprzedawał Luny, która jest warta 1 cent. Jak już to są ludzie, którzy kupują Lunę. Pod tym względem mamy jak najbardziej więcej kupujących niż sprzedających. Tylko z Luną zrobił się taki problem, że Luna jest z automatu, na zasadzie bardzo wielkiej inflacji dumpowana. No i przez tą inflację jest ona po prostu niszczona. Ta cena jest niszczona. To nie, że ludzie dumpują Lunę, to po prostu mechanizm, który jest w Lunie, dumpuje bezpośrednio nam Lunę. No i dlatego stało się jak się stało. Czy Luna się odbuduje? Uważam, że cenowo może jeszcze ten No nie będę spekulował, jak cenowo może się odbić. Uważam, że coś na pewno się może jeszcze odbić, ale długoterminowo z Luny nic nam nie pozostało. Ja dziś podjąłem decyzję o ratowaniu tego, co było w środkach. NFT sobie parę zakupiłem, bo sam blockchain jako blockchain powinien raczej być. Nie wiadomo też, co z Do Kwonem, czy on żyje, czy on się nie zabił. Tak trochę za przeproszeniem, przepraszam. Mam nadzieję, że mi filmu nie skasują za to. <laughs> No, co wam mam powiedzieć? Tak to wyglądało. Dajcie w komentarzu znać, ile straciliście, czy straciliście więcej, czy mniej na całym Terze, czy zarobiliście. Moja strata to tak plus minus, pozwolę sobie z 15 tysięcy, od 12 do 15 tysięcy dolarów. Zależy, jakby to liczyć, szczególnie z tą starterą, jak ją liczyć, czy liczyć ją po 1 dolara, że była, czy po ile była, no bo w sumie starterę kupowałem po 14 centów, to dalej sprzedałem ją po 28 centów, mniej więcej, no centów, bo nie UST, tylko centów. Tylko końcowo i tak w sumie, no wiecie, przed chwilą była warta 1 dolar chociaż, nie? Więc ciężko mi się tutaj odnieść, ile dokładnie straciłem, ale tak mniej więcej oceniając 12-15 tysięcy dolarów poszło na pewno się u mnie jebać. No trudno się mówi, żyje się dalej. No mam nadzieję, że te NFT-ki odbiją. Jedna tylko jeszcze rzecz, że dzisiaj na Tetherze również była taka akcja odklejenia na stablecoinie. Generalnie jest bardzo duża narracja na stablecoiny. Ja dokupiłem sobie dzisiaj Ethereum, jak o to chodzi, o cały rynek, który spadł, ale o rynku będę nagrywał kolejny odcinek. Na koniec tylko no, zamieniłem całe USDT na USDC od Circle. Oni powiedzmy są trochę odpowiedzialni za tą akcję. Tak podobno. I po prostu uznałem, że no wolę zabezpieczyć to jak najbardziej. USDT się również dzisiaj odkleiło, tu możecie to zobaczyć. Nie jest to duża odklejka przy UST na pewno, ale normalnie byłby płacz, nie? Bo to było chyba z 3 czy 4 centy tak realnie, nie? No bo CoinGecko nie pokazuje dokładnych danych. Dobra, to by było wszystko. Tak jak mówię, Luna, no z Luny nie ma co zbierać. Do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwaliście w tym.